Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kolejny film na Domidrewno i dzisiaj elektronika. Tak jest, jak wiecie, ja z wykształcenia jestem elektrykiem i elektronikiem, a kolejne uczelnie, którą kończyłem, później były już systemy sieci komputerowe, więc troszeczkę liznąłem tego tematu. Cóż mamy tutaj dzisiaj? Zasilacz Emerson, zasilacz serwerowy 1950 W i na tym właśnie postanowiłem wykonać zasilanie do tej naszej koparki, która no niedługo już powinna opuścić, ale widzicie, troszeczkę mi się przedłużyło. Powinna opuścić nasz warsztat. Jak to wygląda? Zacznę z opowieścią o tym zasilaczu, a później dla osób ciekawych zapraszam na dalszą część tego filmu, pokażę Wam, jak to wykonałem. Przede wszystkim zasilacz ten jest oczywiście przystosowany do dosyć sporych obciążeń prądowych, bo tutaj mamy do 162 A. Więc widzicie, jakie przewody tutaj zastosowałem. Wychodzi 4 przewody na plus i na minus, przewody miedziane 6 mm kwadrat. I to wszystko wchodzi do takiej listwy zerowej, do której mogę wpinać kolejne przewody. Czyli powiedzmy zrobiłem sobie taką wersję modularną do tego, żeby wpiąć tutaj dowolną liczbę później urządzeń. Zostało mi tutaj, to jest chyba 15, listwa 15, więc zostało mi jeszcze po 11 miejsc, w które będę się wpinał. I jak to zostało wykonane przeze mnie? Proszę bardzo, tutaj mam w granicach 20 paru centymetrów przewód 6 mm kwadrat. Jest to polutowane bardzo porządnie i przechodzi to już w 2x8, czyli to wpinam tu do zasilacza, a to wpinam do karty graficznej. Czyli to są kilka takich wiązek jest przygotowanych przeze mnie. A jeszcze są wiązki oczywiście. Czekajcie, gdzie to jest, żebym się nie pomylił. Nie tu, nie tu, nie tu. Gdzieś tutaj też powinno być. To są ósemki. Aha, jest tutaj jeszcze. A widzicie, tak to mi się tutaj poplątało. Są jeszcze takie przewody zrobione. Również z 6 mm kwadrat na tutaj mam 4 razy szóstki. Czyli to już będzie do riserów. Więc takimi przewodami mogę sobie tutaj powpinać. Jak będę coś chciał zmienić, wystarczy zastosować inne przewody I nic mi się tutaj, że tak powiem, nie będzie plątało, co jest niepotrzebne. I teraz przewody. 6 mm kwadrat miedziana linka. To był taki dosyć standard. Zastosowałem też drut miedziany. To jest, myślę, że nie mam tu suwmiarki, ale gdzieś z 1,5 mm kwadrat do tych miejsc lutowanych. Tam jest również zrobiony taki mocny oplot i dopiero później było to lutowane. To jest to i mam jeszcze przewody, które zastosowałem, te 1 mm kwadrat, czyli to jest 17 AWG i to są przewody z izolacją silikonową, bardzo miękkie i one są pobielane. Czyli tutaj znowu nie czysta miedź, tylko taka wersja, powiedzmy, bardziej ekskluzywna, gdzie miedź ma utrudnione, można powiedzieć, utlenianie się. I to również zastosowanie takich przewodów, po pierwsze, że one są grubsze niż standardowe, bo normalnie ładuje się 18 AWG, czyli 0,7, dobrze mówię, 0,7 albo 0,75 mm kwadrat, a tutaj są jedynki. No i też zobaczcie, że te przewody faktycznie są bardzo miękkie, mogę sobie je dowolnie zawinąć, tak jak będzie mi potrzeba. Czy coś jeszcze? W tym momencie zasilacz jest zwarty na krótko, tutaj przez 3 piny i jest zwarty w trybie takiego powiedzmy normalnego działania, ale na mniejszych obrotach, ponieważ tutaj można ustawić to w dwa tryby. Jeden taki naprawdę odkurzacz się robi z tego zasilacza, a drugi ten tryb spokojniejszy. Sprawdzę to oczywiście po uruchomieniu, kiedy to zacznie sobie działać już pod obciążeniem. Sprawdzę również, czy się coś tutaj nie za bardzo grzeje. Jeśli tak, to wtedy będzie można włączyć ten drugi tryb. I jeszcze coś chcę powiedzieć. Te całe lutowanie było wykonane na takim zestawie, czyli mamy tutaj lutownicę normalną, tutaj jest do 480 V, 480 stopni, sorry. Mam również heat gun, czyli nagrzewnicę taką nadmuchową. Również wykorzystywałem ją do zarabiania tych wszystkich termokurczliwych tych opasek. Taki zestaw również mi posłużył.
Również używałem sporą liczbę zaciskarek, no bo zarówno do tych moleksów, które tutaj są zastosowane, tych konektorów, jak i tulejek, wszędzie tam trzeba to zrobić naprawdę porządnie. No nie ma tutaj lipy i taki zestaw myślę, że posłuży naprawdę bezpiecznie. I to, co żeście tam pisali, czy część z Was pisała o niebezpieczeństwie zapalenia się i tak dalej. Słuchajcie, tak zarobione przewody, włącznie z tym, że te złączki Molex były zaciskane, czy konektorki Molex były zaciskane i lutowane. Sprawdźcie sobie, czy w waszych przewodach, czy w waszych złączkach takie lutowania są, czy też nie ma. Tyle. Temat zamknięty, to mogę zanosić do warsztatu i wpinać do koparki. A teraz zapraszam Was jeszcze, dla tych, którzy oczywiście chcą zobaczyć mnie w pracy, jak sobie z tym radziłem. No, było tutaj naprawdę sporo pracy. I można byłoby się zastanowić, czy to się opłaca, czy się nie opłaca. No, trzeba naprawdę dużo sprzętu, w sensie z lutowaniem, tymi wtyczkami, przewodami i czasem, który to na to wszystko jest potrzebny. No, powiem tak, że z jeden dobry dzień albo 2 dni, takie od rana do nocy, żeby to wszystko porządnie zarobić. A pamiętajcie, że tutaj mam pokazane tylko 4 karty graficzne. Skoro dwie chcę pociągnąć za TX-a. A do koparki przy tej płycie głównej, którą ja zastosowałem, można wpiąć, słuchajcie, do 16 kart. Pokażę, jak zrobić to, jak zwiększyć tą liczbę portów, ponieważ tam jest w tym momencie 6 portów PCI Express, a pokażę Wam, jak zrobić z tego 16. Tyle. Do zobaczenia. Dzięki za Wasze komentarze. Wszystkie jakby Wasze aktywności są mile widziane. Widzimy się już niedługo. Na razie.
Belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Pas de soleil, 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 pas de soleil. Pas de soleil.